5, 4, 3, 2, 1, go! 300 po kuli. Prawy 4 wypuść, do prawy 3 trzymaj, do lewy 3. 50. Prawy 3 wypuść, do prawy 4, do lewy 2. Za szczytem prawy 6, 300 prostować. Lewy 5 zacisk, 50. Lewy 5, do prawy 4, uwaga, zacisk.
Kapcia mamy.
50. Lewy 4 wypuść, na lewy 4 śmiało. 200 metalotna. Kapcie.
Tak.
Metalotna, lotna, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Lotna, lotna, jedź, jedź, jedź.
Gdzie, kurwa? Co jest, kurwa?
No właśnie. Co jest?
Gdzie jest meta?
Gdzie jest stop?
No tu jest stop.
No tu jest, przecież jest chorągiew.
Okej. Daj to.
Przecież...
Kurwa.
Ale nie ma znaczku mety stop, jest przecież chorągiew tylko. To jest oznaczenie mety lotnej.
Mamy kapcia z tyłu, rozumiem?
Słucham?
Mamy kapcia z tyłu?
Tak, kurwa, tu lewy. Prawy, przepraszam. Prawy. 35, 53 i przed wami był 46.
Trzeba zjechać.
Proszę.